Wyruszyć. Wyruszyć dlaczego? Wyruszyć ku przygodzie. Po marzenia Jerzego. Wyruszyć. Oczyścić myśli. Wziąć od życia to, co wymyśli. Pogodzić z ciałem duszę. Pogodzić Annę z Darią muszę. Wyruszyć na chwilę. Albo nie myśleć na ile. Wyruszyć. Żeby zapomnieć o mieszkaniu, domu. Żeby zapomnieć o biurze i szefa naturze. I pamiętać o Toli. Niech sobie biega do woli. Kiedy podróżujesz komfortowo, przygoda smakuje lepiej. Nowa gama SUV-ów Citroën C3 i C5 Aircross.
Citroën.